Wystartował kolejny, kolejny odcinek, kolejne nagranie na moim kanale. Patrzę, sprawdzam kadr, jest ok. Już do Was idę, moi drodzy. Was przywitać serdecznie. To ja, Adam Razik, jesteście na moim kanale Malowanie Krok po Kroku. Witam, witam bardzo, bardzo gorąco. Yy, wszystkich Was, wszystkich i nowych, i, i, i starych widzów, i wszystkich, którzy do mnie zaglądacie. I tutaj się spotykamy yy, z moim gawędziarstwem i malowaniem. Yy, dzisiaj będę, chcę ten, ten, zakończyć malowanie tego obrazka, żeby Wam go oddać i zamawiajcie go yy, niedrogo, oddam w dobre ręce, <laughs> także chcę go dokończyć, żeby rozpocząć wielką ofensywę za moment malowania farbami olejnymi. Ten jest jeszcze, kończę go malować farbami akrylowymi, natomiast yy, za chwilę będzie właśnie z nowym pomysłem na, na paletę, z nowym malowaniem. Yy, yy, pokażę Wam, jak, jak te farby yy, będę mieszał, będę tam pokazywał różnych, dużo różnych fajnych rzeczy i, i troszeczkę tak nadrobię tego malowania yy, właśnie farbami olejnymi. Yy, natomiast ten obrazek, jak widzicie, dosyć, dosyć fajnie kolorystycznie tutaj się zrobił. Yy, są takie, jakby Rosjanie powiedzieli, że to powinno już zostać, bo gdzieś tam jeszcze prześwituje białe płótno, ale już, już fajnie, fajnie szczegółów trochę po, po, ponakładałem i, i coś się tam ciekawego z tym za, zaczęło dziać. Teraz tak, biorę, o, oczywiście zaczynam od czarnego, czarnego koloru, z tą ciemną farbką, znaczy jakąś tam ultramarynkę do tego domieszam i, i y, jakiś tam błękit, coś tam, żeby, żeby nie, jak powiedziałem, nie, nie malować tego z, bezpośrednio z, no, z tuby, tak żeby, o. I teraz po prostu bawię się tym, tym pędzeleczkiem, żeby tutaj trochę jakiegoś tutaj właśnie tych szczegółów nadać, ten obraz wzbogacić tym, tym śladem takiego yy, cienkiego pędzelka. Zobaczycie, że, że bardzo fajnie tutaj właśnie trzymam go w ten sposób, żebyście i widzieli, a poza tym ten ślad właśnie będzie bardziej, yy, można to łatwiej, łatwiej w ten sposób trzymając pędzel, łatwiej nim operować, łatwiej wyciągać sobie takie linie, jakie chcemy. Yy, także próbujcie w ten sposób też, yy, może, może Wam to yy, też ułatwi pracę nad, nad tym. Teraz po prostu chcę w niektórych miejscach pododawać, żeby ten rysunek, jak powiedziałem, on buduje taki rysunek, yy, taki, yy, dodawanie takich szczegółów, yy, buduje właśnie obraz, buduje tą ostrość tego obrazu, buduje te plany. Yy, to, co na pierwszym planie, to, to właśnie tutaj opododa- dodając takie rzeczy, od razu tutaj wy, wy, uwypuklam. Zaraz tam potem też oczywiście będę musiał mm, Żeby te, te linie nie zostały takie, takie nieokreślone, pododawać yy, też koloru, tak, że między tym. Słuchajcie, coś co chciałem wam powiedzieć z tych nowości takich i w ogóle, yy, poza taką ofensywą, jak powiedziałem, że będzie dużo malowania i olejnymi i to jeszcze tam yy, z tych, tutaj z tego, co, co mi zostanie na, na palecie, to jeszcze mam taki jeden pejzażyk malutki, który też bym chciał skończyć. Chcę w ogóle was zachęcić do, do kontaktu ze mną. Yy, coraz więcej osób się z, z, yy, na to, że tak powiem, już od, odważa, czy odważyło i, i z odwagą do mnie piszą, dlatego zapraszam, jeżeli macie nawet taki pomysł, czy tam chęć spotkania się, yy, właśnie niedawno była u mnie Grażyna, którą bardzo fajnie yy, porozmawialiśmy, po, yy, pozdrawiam w tym momencie i, i mam nadzieję, że to nie pierwsze, nie, nie pierwsze, nie, nie ostatnie nasze spotkanie, także zapraszam, mówię, są ludzie, którzy, znaczy jesteście tacy, znajdują się wśród was tacy, którzy się odważyli, którzy napisali, że chcieliby się spotkać i mam nadzieję, że będzie was więcej, a przy okazji możemy po prostu, kurczę, ten pędzel jak już się tutaj u, u podstawy mm, tak, no, się rusza i po prostu i tutaj można i, i te ślady zostawia takie, ale okej, już sobie radzę, poradziłem. Yy, także zapraszam was do, do kontynuacji, do jakiegoś tam kontaktu i, i no i tego, żebyśmy się tu po prostu spotykali. Yy, będę też chciał yy, niebawem pokazać wam dużo nowych rzeczy związanych z tym, z tym, bo też takie listy dostaję i są listy też was gro zainteresowanych yy, tymi działaniami, nie, nie tylko tutaj malarskimi, ale, ale tutaj zarabianiem i, i tymi magnesem finansowym, także yy, też, też tutaj i obraz zarabiający mam nowe, także coś się będzie się tutaj dużo działo i mam nadzieję, że <laughs> znowu będzie tych filmów niesamowitej ilości. No i w końcu będzie piękna, profesjonalna strona, yy, która niebawem, do której, na którą Was też niebawem zaproszę, z niesamowitą ofertą, yy, najnowszą i, i będą stare obrazy, które się znajdą, yy, znalazły, jakieś moje starsze prace, jak i, i dużo nowości, bo, bo dużo się dzieje, dużo powstaje. Także nie tylko to, co yy, tutaj widzicie na, na kanale, yy, to jeszcze po prostu się gdzieś tam więcej, więcej, dużo, dużo więcej dzieje yy, w rzeczywistości, także yy, bardzo serdecznie Was zapraszam i będzie tego naprawdę dużo. Teraz tak, biorę teraz troszeczkę koloru i biorę błękit kobaltowy, rozbielam i troszeczkę tutaj w tych miejscach ponakładam, jak widzicie, szpachelką. Yy, Zobaczycie też podobny temat może zrobię niebawem w tym. No, na pewno też jakiś, jakiś jeden z pejzaży, że zrobię, zrobię farbami olejnymi, zobaczycie, jaka jest różnica. Chociaż te, no mówię, niektórzy z Was pewnie tylko będą malować akrylami, niektórzy będą dążyć do tego, żeby malować farbami olejnymi. Gdybym miał Wam radzić, to, to też zależy od tego, jak, jak ten, jak, jak sobie, jaką macie taką wrażliwość, takie poczucie estetyczne i w ogóle jak, jak chcecie to malować. Czy to chcecie, żeby to były takie właśnie malarskie obrazy i, i to was, to Wam odpowiada, to, to, że tak powiem, was, to Wam się podoba i tak, tak chcielibyście tą przygodę z malowaniem w ten sposób, no, w ten sposób prowadzić, żeby takie obrazy tego rodzaju malować, czy chcecie oddać się tylko, znaczy czy chcecie oddać się w takim i, i próbować malować tylko to bardziej realistyczne, żeby, żeby one były, czy w ogóle pójdziecie na całość i żeby te obrazy były abstrakcyjne, tylko się bawić takimi emocjami i, i tym y, wykorzystaniem koloru do, do tego, żeby sobie tam przestrzeń jakoś budować i no, tak jak powiedziałem nie, nie już nie, niejednokrotnie, że y, takie malowanie y, intuicyjne, emocjonalne, takie po prostu traktowanie koloru jako, jako zabawy y, barwą, jako zabawy y, właśnie kolorem, to y, o tyle jest, y, nie macie, jak, nie macie, nie rościcie jakichś tam sobie, y, <laughs> jak to powiedzieć, pragnień czy, czy chęci do tego, żeby tam wiernie odwzorować jakieś proporcje, jakieś tam kształty i tak dalej, tylko po prostu raczej skupiacie się wtedy na, na tej kolorystyce, na tym, żeby ten obraz był ciekawy właśnie tej, od tej strony barwnej, a nie, a nie od y, tego, żeby wam od razu było czytelne, że to jest na przykład właśnie pejzaż, czy tam y, no, czy kwiaty, czy tam cokolwiek innego, co, co sobie wymyślicie, tak? Po prostu, żeby to było tylko yy, dobrze i, i yy, ciekawie namalowane, znaczy tak właśnie kolorystycznie, yy, kolorystycznie interesujące, żeby tam była właśnie ta zabawa kolorem, barwą, a nie, nie, nie tam jakieś yy, odniesienia do, do realiów i do... Chociaż, no wiecie, no to można, to, no, można w ten sposób. No, tutaj też maluję, że tak powiem, jakiś... Mm, kolorystycznie jest obrazek interesujący, bo, bo tutaj mm, jest, jest ta zabawa kolorem, jest tego koloru y, mm, no dużo i, i, i nie można mu zarzucić jakiegoś braku właśnie takiego, y, takiej emocjonalności. Natomiast też y, nie jest to obraz, mm, który wiernie jakoś tam od, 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 oddaje. No to raczej bawię się tym kolorem po to, żeby, żeby tu złapać jakieś yy, właśnie takie wrażeniowe historie, żeby to nie było, no nie jest to do końca takie, wiecie, realizm, hiperrealizm, to po prostu jest yy, Kolorem buduje przestrzeń, tak? Kolorem buduje te elementy obrazu, które tutaj yy, widzicie, że sobie o, w ten sposób. W rameczce mojej obrazek ma format trzydzieści na czterdzieści centymetrów. W tej mojej oprawie z tą złotą y, listeweczką jakoś tak odbija ta, ta listeweczka i, i, i ten obraz zupełnie się od, y, ładnie zamyka ten, tę kompozycję, a, a do tego y, dosyć fajnie to wygląda, y, tak, że tak powiem, y, no dodaje uroku temu obrazkowi, tak? Y, także też zapraszam do tego, że żebyście, jeżeli chcecie, to wam pokażę kiedyś też jak takie, jak takie yy, ramki robię, jak, z jakiego profilu i tak dalej. Także szczegółów też, jeżeli jesteście zainteresowani, to mi napiszcie. W ogóle napiszcie mi yy, może, yy, jakie chcielibyście, żebym te tematy poruszył yy, przy najbliższej okazji i jakie tematy namalował. Yy, na pewno yy, będę chciał, żeby tu było na, na pewno dużo i wszystkiego, i du-, dużo i różnych tematów i, i do tego was zachęcam. Co jeszcze chciałem? Aha, chciałem wam powiedzieć, że hmm, chciałem powiedzieć, że yy, o tym katalogu takim, yy, który, który powstanie. Na pewno na mojej stronie internetowej będzie taki podręczny katalog tematów, które będzie można, z których będzie można wybrać i sobie zamówić. To da, dla was, dla tych, którzy chcą mieć mój, mój obraz. Natomiast też będę chciał, yy, żebyście na przykład i, i, i kolejne będę na, nagrania robił w ten sposób, że, że będę malował tak jak wzorując się na tam jakichś yy, nie tylko no różnych, różnych postaciach z, na YouTubie, które można zobaczyć. Yy, nie, nie, to po prostu chciałem zrobić, wiecie, żeby było widać, jaki temat maluję, tak? Gdzieś pocztówka taka, jakaś tam wydruk na formacie A cztery, czy tam na początku pewnie zrobię to z jakiegoś netbooka i też wam dołączę do tego gdzieś tam w opisie, czy gdzieś na tej, na tej stronie, na tym wszystkim, na tym do, dołączę te, dołączę fotkę tego, z czego, na podstawie czego ten obraz powstawał i, i w ten sposób, w ten sposób będziemy mogli sobie razem popróbować tego samego tematu, czy wtedy po prostu widać yy, ten efekt, tak? Czy, czy uzyskałem jakiś pożądany efekt, czy nie, tak? Czy to trafiony, zatopiony, czy, czy jeszcze yy, nie do końca, tak? Czy to jest gdzieś tam jeszcze dalekie od, od, od oryginału. Chociaż yy, to też, jak już też wam niejednokrotnie powtarzałem, nie, nie, niekoniecznie, nie, niekoniecznie trzeba się trzymać tego yy, Ale no, no wiadomo, raczej taki fotografia, czy tam jakiś yy, mm, obrazek tematu, motywu, który, z którego korzystamy, powinien raczej, yy, że tak powiem, yy, podpowiadać nam o tym, yy, o proporcjach, o tym, jak, yy, jak to, to światło w obrazie się yy, rozkłada, jak to, jak to, jak to wygląda, dlatego nie zawsze yy, trzeba po prostu yy, traktować go yy, tak dosłownie, żeby to odwzorować yy, idealnie to, co tam na tym obrazku, na tym, na tej fotografii, czy tam na tym, yy, no, tym obrazku, na tym motywie, które, z którego korzystamy, yy, żeby to yy, bardzo realnie oddać, no, ale ma, ma po prostu to służyć temu, żeby, żeby to, żeby to yy, nam pomogło w, w zbudowaniu tego obrazu, tak? W zbudowaniu tych proporcji, zbudowaniu mm, tego, co na tym obrazie tam jest istotne, tak? Żeby, żeby, żeby tę rzeczywistość podobną mm, tego pejzażu, czy tych kwiatów, czy tego wybranego motywu, żeby to y, oddać. No i, i na tym to miałoby polegać. Także takie tematy, takie tematy, które będę chciał y, na kanale pokazywać, y, takie tematy, taki katalog z tematami na pewno na mojej stronie internetowej znajdziecie i, i będzie to jakieś pomocne w tym, żeby sobie można... A, a tak samo na przykład y, możemy, jak macie jakiś pomysł na to, yy, zapraszam. Umówiliśmy na przykład się już z tą osobą, z tą Grażyną, która, która mnie odwiedziła na kolejne jakieś malowanie wspólne, także yy, na przykład yy, możecie sobie wybrać jakiś temat, który, z którym chcecie się yy, zmierzyć i wtedy ze mną się umówić, przyjedziecie do mnie do pracowni, bądź ja do was przyjadę, także też, też taka opcja istnieje, także spokojnie yy, będę was informował o tym i to nie, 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 nie obawiajcie się, nie, nie musi być to tylko, nie, nie, będzie, nie adresuję to tylko do osób z Wrocławia, bo, bo mówię, jeżdżę, poruszam się po, po świecie, po Polsce, także z miłą chęcią, jak mnie tam zaprosicie gdzieś na jakieś takie malowanie, postaram się dojechać i, i, i nie ma problemu, także bardzo, bardzo chętnie wezmę w takim czymś udział. Mam nadzieję też na to, że, że będę właśnie więcej takich. Powiem wam, w ogóle mam już w kalendarzu parę takich yy, parę miejsc, w których na pewno będę, i, ale to też w miarę jakoś tam, yy, no na razie te propozycje są, spływają, na razie kalendarz sobie ten gdzieś tam mm, wypełniam, a jak to już będzie bliżej yy, tego terminu i potwierdzone, to, to będę was informował, żebyśmy mogli się spotykać i, i coś razem zrobić. No i kurczę, tak mi po, po głowie chodzi i żeby tą grupę już uruchomić, żeby to zacząć działać, żeby, żebyśmy mogli, żeby coś fajnego z tego mogło już wynikać, żebyście wy na przykład te osoby, które borykają się tam jakimiś trudnościami, żeby zacząć wystartować, żebyście już mogli to zrobić, także Mam nadzieję, że jak najszybciej to, to mi się uda. No mówię, szkoda, że, że, że tak tylko mnie wspieracie tutaj jakąś korespondencją, a nie, a nie ma jakichś ofert i tak dalej, już takiej współpracy dosłownej, ale mam nadzieję, że, że też do takiego czegoś dojdziemy i, i wspólnie coś zrobimy, bo już pierwsze... No popatrz, i teraz to się robi zupełnie fajnie, ciekawie. Jak tylko yy, dodałem trochę te, tego koloru, teraz buduję tym, tym ciemnym jakimś walorem yy, i zupełnie ciekawie się ten obraz zapowiada. Znaczy zapowiada, się zapowiedział już. Już teraz go właściwie kończę. Także mm, tu jeszcze chyba mocniej. Yy, tu jest ok. Dobrze, słuchajcie, trochę czerni, trochę błękitu tego morskiego. Jak tam jestem z czasem? No, szesnaście, dobrze, dobrze, dobrze. Jeszcze chwileczkę, co jeszcze chciałem wam powiedzieć, żeby tak nie zapomnieć. Hmm, znaczy, co, że, nie przygotowałem się. W następnym nagranku już na pewno się jeszcze bardziej, tak powiem, jeszcze tam zajrzę do waszych y, maili. Y, co tam mi się, y, że tak powiem, z tych ostatnich waszych maili y, zapamiętałem. Y, ha, ha, ha. Na pewno o tej bieli, yy, nie wiem, to chyba Robert pytał. Yy, I, i nie wiem, w tym poprzednim chyba odcinku, słuchajcie, no nie ma, yy, zazwyczaj z tymi czystymi kolorami jest tak, że z tymi, szczególnie z bielą, że po prostu biel yy, no nie jest dobrze, chociaż wiecie, no używają malarze bieli w takiej, takiej czystej formie, że tak powiem, i I też tych, no nie ma, tak jak powiedziałem, nie ma zasad, nie ma w tym, w tym malowaniu, yy, że tak, nie ma, no, nie ma reguł, nie ma zasad i, i chyba, chyba nigdy nie powinniśmy tych reguł i zasad jakoś tam, bo to nie, niczego robić, co by nas ograniczało, co by nam wpływało na to, że, że jakoś tam wyznaczamy jakieś tam kanony i, no bo to nie o to chodzi, raczej należy się trzymać yy, tego, żeby to było zawsze wolne od takich, od tego rodzaju, kurczę, tutaj było fajniej to, to z tym jasnym, to światełko, ale, ale mam nadzieję, że tu jeszcze nie zepsułem do końca tego. O, i tutaj jakiś konar i tu gdzieś, także teraz, jak widzicie, o, tutaj jeszcze to teraz bierze, dobra, tu gdzieś pododaję tych, no po prostu ta, ta zabawa, o, tutaj za mocno jest ten, ten jeden z tych, o, z tych konarów, o, to jest już, już to dobrze, lepiej wygląda.
No, tego brakowało. No i teraz po prostu jeszcze pewnie mógłbym się dużo bardziej tam postarać i pobawić w to, ale on jest właśnie w ten sposób malarski. Tu parę jeszcze takich strzałów yy, jasnego, yy, takich bardzo jasno, jasnych takich kwiatuszeczków na pierwszym planie. Będę pomału to kończył. Tu może jeszcze ten, ten błękit, jak tam z czasem. No i trzeba, trzeba kończyć. Yy, żółty, biel, to to jeszcze parę takich yy, drobiazgów tu pododaję. O, tu szczególików takich na pierwszym planie, które kwiatuszków po prostu. Też widzicie, nie rysuję tutaj, nie maluję w taki sposób, żeby, żeby to było y, jakoś tam y, no, żeby to było, o, nawet te ślady mi tutaj przypadkowe gdzieś tam wychodzą z tego, mm, o, tu gdzieś trochę tego światła, wiecie, ten obraz do, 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 nabiera takiego, y, takiego charakteru, o, trochę tutaj jakiegoś światełek, trochę tak zmienię w natężeniu takiej żółci ciemnej, tej, tej, no ciemnej tej, o, tego rodzaju żółci. I tu gdzieś tam trochę takich kwiatuszeczków, drobiazgów. I o, i ten pierwszy plan tu tak dosyć grubo. Te ślady zostawiam. O. Te... Aha, dziękuję Wam za, za te, za listy z komentarzami, jak opowiadałem o, o szpachelce, którą używa, której używa profesor Sacharow, od razu i z, Krak- z Krakowa ktoś tam napisał, że y, można takie kupić i można gdzieś tam jeszcze. Także dzięki Wam za, za te. Piszcie mi właśnie, jeżeli takich, to dla mnie też jest y, wskazówką. Chociaż sam tego nie sprawdzałem i tak y, mm, tam od jednego z widzów usłyszałem, że to może właśnie, że, że nie, nie można tego tak u nas do końca nabyć, a tu się okazuje, że jednak są miejsca, że to jest dostępne, tak? O, i tu jeszcze troszeczkę o jakiś taki światełek tu, już w innym, o, takim na odcieniu takiego mm, prawie pomarańczowego. No tu i super, i proszę, i, i gdzieś jeszcze tu tego światła, o, trochę tu pobrudziłem to. Słuchajcie, zapraszam Was do następnego y, nagrania. Y, żegnam się z Wami.